Radioactive, radioactive. Raise my flag.
Siemanko, z tej strony Kira, a to F1 2013. Nie kurwa, to jest F1 2014 mod by Mariusz. Od Mariusza kolejny mod, kolejny sezon. Jak widzimy, mod na sezon 2014, który po przejechaniu przeze mnie jednego wyścigu for fun prezentuje się kurwa zajebiście. No tutaj, co ja mogę powiedzieć? Jeździłem na modzie 13, wiecie, bo było nagrywałem, to było zajebiste, ale to, co jest kurwa tutaj, to pomijam, nie ma nosów bolidów, bo tego się nie dało zrobić. Ja to rozumiem, ale kurwa z innymi rzeczami to mi szczena padła. Jest tak mod zajebiście dopieszczony, jest tak fenomenalnie zrobiony, że no po prostu ciężko w ogóle cokolwiek powiedzieć. Jak widzicie, malowania też są. Przejdziemy sobie wyścig 5 okrążeń, niestety tu już jest jedna smutna informacja, straciłem save'a z Grosjeanem. Na szczęście to na scenę mam nagrany cały sezon, więc scena będzie... Niestety Grosjeana straciłem save'a. Może będzie jakaś seria z moda. Zaraz zobaczycie. Standardowo zespoły się nie zmieniły na nowy sezon, który niestety nie obejrzałem w telewizji, bo Polsat ma nas w dupie. Mam nadzieję, że jakiś przedstawiciel Polsatu ogląda. Może ten film, chuj czy go zablokuje, czy nie. Polsat poleciał w chuja i olał nas jako kibiców F1. My się Polsatowi odwdzięczymy spadkiem oglądalności, chociaż nie wiem jak to da radę zrobić, ale dobra, zobaczymy. Może coś się wykmini. Jak się zbierzemy w internecie, to szybko wykupię prawa. Ale dobra, przejdźmy do prezentacji. Red Bull. Sebastian! Już nie będę na niego bluzga, bo pod ostatnim filmem Grosjeana jedna osoba się do mnie dojebała. Ale mam prawo mówić, chłopie, jak na niego chcę, więc Sebastian kurwa Wentyl. I Daniel Ricciardo, który mam nadzieję, że zniszczy Vettela. Chociaż to jest niemożliwe. Scuderia Ferrari, bolid, na który liczę w tym sezonie, Alonso, Raikkonen. McLaren, pięknie wygląda McLaren, Jenson Button i Kevin Magnussen. Zobaczymy, co Magnussen pokaże. Lotus F1 Team, Team Destroyer, Grosjean Maldonado. Ciekawe, który z nich więcej rozpierdoli przeciwników. Mercedes, Rosberg, Hamilton. W nich bym upatrywał tak naprawdę kandydata do mistrzowskiego tytułu w tym sezonie. Sauber F1 Team, Esteban Gutierrez, Adrian Sutil. Sahara Force India F1 Team, Sergio Perez, Nico Hülkenberg. Sahara też jest szybka, Force India jest szybka, więc kto wie, może coś odegra. Martini Williams F1 Team, Massa Bottas. Massa na pewno będzie chciał pokazać, że jest kierowcą fenomenalnym, więc zobaczymy, może. Toro Rosso, Vergne i Kwiat.
Caterham, Zielone Skurwysyństwo, Marcus Ericsson i Kamui Kobayashi. Kobayashi wraca do Formuły 1. Mam nadzieję, że to będzie powrót do punktów. I Marussia F1 Team, Chilton, Bianchi. My sobie pojedziemy. A pojedziemy sobie Williamsem. Bo ma akurat Williams ma bardzo ładne malowanie. Pojedziemy sobie Williamsem Felipe Massa. Widzicie, są sporo nowych kamer. Zaraz wam wszystko zaprezentuję. Pojedziemy sobie tylko wyścig. Tory. Kalendarz. Jak wygląda? Wszyscy wiedzą, niestety no nie da rady dodać Austrii Hockenheimu. Za Austrię jest Grand Prix Korei Południowej przesunięte po prostu, no ale to nie przeszkadza. Tak, mod jest fenomenalny. Pojedziemy sobie Abu Dhabi, zakończenie sezonu, a co tam. Ale zaraz się zobaczycie jeszcze ciekawe bardzo rzeczy, które po prostu mnie zszokowały, że dało radę do F1 2013 takie rzeczy zrobić, bo to jest aż jestem w szoku. Aż się napiję łyka coli, to nam się załaduje. Gul, gul. Aż mnie gardło napierdala, moi drodzy. Chujowo się czuję. Dlatego też jak mniej trochę filmów jest, bo nie mam siły. Nawet mi się renderować, szczerze powiedziawszy, nie chce. Ale na kurwa słoneczko i tak jest, Martini, jak pięknie ten bolid wygląda Williamsa, no fenomenalnie. Dobra, przypinaj mnie pasami. Tutaj się nic nie zmieniło. Tu akurat jest wszystko tak jak było, no. Williams, Martini Racing, tylko na malowanie są pozmieniane. Zaraz zobaczycie coś dalej. Nie pierdalać na tor. Czytuję, czytuję, jest. Zestawienie oczywiście kierowców na starcie, norma. Felipe Massa 11 pole, Valtteri Bottas 15. Bardzo ładne malowanie. Tak jest, to jest jedna z nowych kamer. Przejdźmy sobie pomiędzy kamerami. Jest ich od chuja. Ja akurat na tej kamerze jeżdżę. Może zauważyliście jeszcze jedną rzecz, ale najpierw przejdźmy do menu. W menu mamy opcję naprawcze. To co było w poprzednim sezonie, możemy sobie zmieniać wszystko. Pogodę, skrzynię biegów, opony jakie mamy założone. Szczerze nie wiem, do czego jest ta opcja. Uszkodzenia mechaniczne, zasady flagi, możemy puścić safety car, dać czerwoną flagę i dwie nowe opcje. Dać sobie nieskończoną ilość flashbacków, a to za chuja nie mam pojęcia co to jest za opcja, nie ruszałem tego, nie bawiłem się tym, więc nie wiem. Przejdźmy teraz do samego wyścigu. Mamy TV Styla, coś na styl TV Styla.
Jak widzimy. Już nas wyprzedzają jak chuj. Uszkodzenia są identyczne jak były na modzie do 12 na sezon 2013, więc też trzeba jeździć ostrożnie. Mamy coś niby TV Style, ale zobaczcie, jak wygląda pasek DRS-u i KERS-u, ten w dolnym prawym rogu. I patrzcie, wyjedziemy na prostą, co wam coś zaprezentuję. Rozkurwiłem się. A jak widzicie, bardzo trzeba delikatnie jeździć. Zaprezentuję wam zaraz coś, co po prostu mnie zszokowało, że to dało radę zrobić w tej grze. Bo pomijam TV Style, bo jest też bardzo fajnie zrobione. Małe nawiązanie do Polsatu. Ostrożnie teraz tu trzeba przejechać. O Jezus. Magnussen jak daleko, dopiero 16 pozycja, chyba skrzydła nie ma. I patrzcie teraz na kierownicę. Zobaczcie, ile mamy kersu. Tak jest, kers, jak widzicie napis, został zamieniony na ERS. I w tym momencie tego czerwonego skurwysyństwa mamy 30 sekund. Jeździłem na Kanadzie sobie testowy wyścig, tak for fun. To ja tego skurwysyństwa nie dałem rady zużyć na całym okrążeniu. A teraz patrzcie na biegi. Szóstka. Siódemka. Ósemka! Tak jest! Mamy 8 biegów. Moi drodzy, nie wiem, jak Mariusz to zrobił, ale po prostu szacun dla chłopa. No, zrobił fenomenalnie. Mamy 8-biegową skrzynię biegów. Oj, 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 blisko Sutila i Hulkenberga. Kurwa. Zobaczcie teraz jeszcze na kamerę, jak się patrzy do tyłu. Nice. Po prostu te kamery są świetne. Ach, blisko Hulkenberga trzeba było ściąć. No nie ma gdzie tak naprawdę użyć tego ERS-u. Choć bardzo bym chciał, no nie mam gdzie tego użyć, mi zostało od chuja ładunku. No jest po prostu zwykły KERS jest wydłużony do 30 sekund aż. Zmienimy sobie kamerkę na taką standardową, patrzcie. Używam ERS i został jeszcze. Teraz mogę sobie spokojnie na prosty używać start meta, bo i tak mi wystarcza całe okrążenie. A użyjemy sobie tutaj ERS-u, bo i tak mamy go od zajebania. Master to dostanie kurwicy z tym ERS-em, jak on dostaje kurwicy używając samego KERS-u, to przy ERS-ie to on chyba komputer wypierdoli przez okno. Jedziemy z ERS-em, a co tam? Zmienię sobie kamerkę. Na tę kamerkę z tyłu bolidu. Patrzcie, jaki piękny ogień wydobywa się nam z tyłu bolidu.
Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Naprawdę wygląda to fenomenalnie. A! Jaka kontra poszła. Zmienimy sobie na kamerę ze środka. Na tej kamerze będę jeździł wszędzie na tym modzie, bo jest świetna ta kamera. Bardzo mi się podoba. No i znowu od chuja ERS-u zużyliśmy i tak mamy go od chuja! Kwiat, jak ty jeździsz? Ja rozumiem, jesteś nowicjuszem, ale uważaj trochę. A! Interfejs naprawdę bardzo mi się też podoba. Wzorowany na prawdziwym TV stylu. Bardzo ładnie to wygląda. Kwiatek przed nami. No ale ogólnie mod wyszedł dzisiaj. Dzisiaj o godzinie 15 Marsz go udostępnia w swoim chomiku i będziecie mieli linka do jego chomika w opisie, żebyście mogli sobie pobierać. No ale no wygląda fenomenalnie. No po prostu to, co tu zobaczyłem, co on tu zrobił, to mnie aż zatkało. Jestem przyzwyczajony używać tego kersu oszczędnie, ale tu się to nie ma co się oszczędzać, nie ma co się pierdolić z tym kersem. Używamy i chuj. Tak nam będzie zostanie. Patrzcie, ósmy bieg. Atak na kwiata. Piękny, udany atak. Następny jest Zutil. A, kontra. I teraz od razu ERS. Muszę się nauczyć, co się nazywa teraz ERS, a nie KERS. DRS. Ósmy bieg. I mamy prędkość maksymalną już. Ulala. Od razu na wyjściu ERS. Chciałem powiedzieć cały KERS, ale no całego tu się nie da zużyć. Bo prosta jest za krótka. Chyba by jedynie na Belgii starczyło na zużycie całego. Piękny manewr. Dwóch kierowców za nami. Następny jest Maldonado. O dziwo jedzie na 22. Widziałem na Kanadzie przed chwilą sobie taki wyścig for fun, to ukończyło 12 tylko kierowców. Opony, jak widzicie, chyba że nie widzicie, zmienię kamerę, o właśnie. Opony też mają moda, są zmodyfikowane na wyglądające bardziej realistycznie. No i oczywiście chyba jeszcze taka najważniejsza rzecz! Jezu, części się posypały, wyjebałem się w te części, Boże, co się tu dzieje, Maldonado, uważaj. No i oczywiście chyba najważniejsza rzecz, powinien się usłyszeć odgłosy silnika. Odgłosy silnika są V6. Każdy bolid dostał odgłos swojego silnika, więc wygląda fenomenalnie, słuchać fenomenalnie.
Nic dodać, nic ująć. Jedziemy z ERS-em, tutaj mamy go od chuja. Hamowanie? Nie, Maldonado tam blokowany przez Grosjeana. No, to będzie mieszanka wybuchowa. Już zaczynamy. Sezon się zaczyna nam w niedzielę. Aj, tu nas jeszcze teraz Sutil. Nie, Gutierrez. My z ERS-em będziemy próbować go dogonić. Zjebaliśmy, oddaliśmy tę pozycję w najgorszym miejscu. Gutierrez blokuje, ale nie wyblokuje, chociaż dopuścimy trochę hamowanie. I od razu ERS na wyjściu. Mam nadzieję, że ten sezon będzie ciekawszy od poprzedniego, na pewno będzie ciekawszy, ale no, miejmy nadzieję, że Polsat zrobi coś, co myśmy mogli oglądać w tym sezonie wyścigi w Polsacie, chociaż albo jak już nie w głównym, to w jakichś sportowych. Mają od chuja przecież sportowych. No, jesteśmy za dupą Maldonado. Dajemy sobie kamerkę na tą ze środka. O właśnie. Bardzo wygodnie się na niej jeździ, powiem wam. O kurwa, mam tego kersu. Jeszcze tu można idealnie właśnie zobaczyć, ile mamy kersu, który bieg, wszystko. No i w ogóle nie da rady tego kersu zużyć, no i zużywamy od razu, tam co tam. Ostatnie okrążenie na Abu Dhabi. Tego odcinka pokazowego. Od razu ERS, od razu. Bo ostrożnie teraz hamować, bo przecież kurwa mamy dużo większą prędkość niż 13, bo mamy jak ten ERS dużo dłużej trwa, więc mamy... No, będzie ciężej hamować na pewno do niektórych zakrętów. No, trzeba edytować nasze punkty hamowania. Niestety nie mamy DRS-u, chociaż jest mało potrzebny. Wow, wow, wow. No nie przesadził. Groszek przed nami. Jeżeli chodzi o interfejs tego ekraniku pokładowego, nic się nie zmieniło. O kurwa, teraz tym ERS-em będzie można ciekawie bronić przed DRS-ami. Ja się zastanawiam teraz, czy nagrywać jakąkolwiek serię właśnie z tego moda, czy nagrywać ogólnie karierę, Czy nagrywać Grand Prix po 5 okrążeń? Chyba Grand Prix będzie po 5 okrążeń. Może Groszkiem, może kimś innym. Napiszcie w komentarzach, kim byście chcieli widzieć Grand Prix sezon na modzie 2.14. Na szczęście liga ma teraz przerwę, to będzie można na tym modzie się trochę pobawić. I koniec! 1.47. Okrążenie. Kurwa, jak mi gardło boli. Ulala. No, moi drodzy, naprawdę mod jest świetny. Zobaczcie, jak te opony ładnie wyglądają. Rosberg, Raikkonen i Vettel. No proszę. Na ostatnich pozycjach Hamilton, Magnussen, Vergne, Ericsson. Ciekawy tutaj. Bottas 16, Bianchi 13. To było na tyle, moi drodzy, z tego odcinka. To był odcinek pokazowy z F1 2014 mod. To było na tyle. Trzymajcie się i pa pa.